Znajdujemy się właśnie w hotelu Apart dwanaście, w którym odbywa się spotkanie pośredników z pasją. Jest to takie nieformalne stowarzyszenie pośredników, których w ramach systemu M L S wymieniamy się ofertami, razem sprzedajemy i wspieramy się w tej sprzedaży ofert wyłącznych na rynku.
No to słuchajcie, ja jestem Wojtek. Um, powiem kilka słów o sobie, bo przyjechał jakiś gość z Białegostoku i będzie wam mówić o Facebooku, co wy macie robić. Ku czemu on ma podstawy, bo i tak sądzę, żeby wam cokolwiek mówić.
Te spotkania pomagają nam w dokształcaniu się wzajemnym albo ściągamy różnych prelegentów, którzy przedstawiają nam wiedzę spoza naszej branży. Dzięki temu jesteśmy lepsi w komunikacji z klientem, w, w tych wszystkich tematach miękkich. Także zapraszamy serdecznie, bo jak to mówią, współpraca zawsze się opłaca. Trzymajcie się.